Cześć! Bardzo krótki film na temat mini latarki taktycznej, wojskowej. Po prostu dobrej mini latarki, która jest bardzo mocna. Bardzo krótki film. Zapakowana w takie etui z tworzywa sztucznego, zamykane na zatrzaski, które będzie chroniło ten wasz sprzęt przed takim, powiedzmy sobie, zamoczeniem. Chociaż nurkować z tym nie można, to wystarczające jest, żeby zabezpieczyć Wam ten mały sprzęcik, tą bardzo mocną, lecz małą latarkę, żeby Wam się z nim nic nie stało. I od razu Wam powiem, jak jesteście ciekawi, ile za to dałem. Dałem za to 7 zł na AliExpressie. Zobaczmy, co jest w środku. Mianowicie w środku jest latarka, przewód USB do USB-C, USB do ładowania tej latarki. I takie działanie tej latarki wystarcza na około 4 godziny ciągłego świecenia. Jest ona zabójczo mocna. Ma dużą diodę, która jest naprawdę ultra silna. Jak jedziecie gdzieś na wycieczki piesze, rowerowe, czy jakiekolwiek, w ogóle potrzebujecie latarki pod namioty i tak dalej, to Wam polecam. Gdzieś nazwa tej tam się pojawi, taką jak ja ją znalazłem na Chinolu. I powiem Wam, latarek z Chin miałem masę. Miałem bardzo dużo latarek i no tak jak zawsze w każdym filmie powiem o tej, która wydaje mi się najlepsza, bo o reszcie to szkoda gadać. Ona jest w całości wykonana z korpusu aluminiowego. Całość to jest aluminiak. No i tu macie taką zawieszkę, żebyście mogli sobie ten plecak przykładowo taktyczny sobie od razu tam włożyć, żeby to funkcjonowało. Z tyłu port USB i ten włącznik do działania. I teraz powiem Wam, że jak się świeci tą latarką na odległość około 40 metrów, to daje słup światła niezły. Tu jeszcze macie taki naplet, który, tak jak widzicie, jest taki ruchomy, czyli jeżeli mieliście takie latarki tego typu, to wiecie, że to jest skupienie wiązki światła lub jej większe rozproszenie. Inaczej napleta ruszacie i zmieniacie poziom świecenia, a raczej jego intensywność i skupienie. Jak działa taka latarka? Działa zabójczo. Ja się nie będę patrzył w nią. Tu oczywiście jest widno i za dnia Wam się może wydawać, że ona jest słaba. Nic bardziej mylnego. Jest naprawdę mocna. Ten słup światła, który tutaj sobie rzucam, jak się go walnie, to na 60 metrów naprawdę jest bardzo, bardzo po ciemku intensywny. To jest naprawdę super. Latarka bardzo mocna i długo działa na jednym naładowaniu. No i dodatkowo jeszcze ma tryb świecenia, tak jak widzicie, mrugacz, czyli żeby mniej energii zużywał, będzie sobie mrugał. I jeszcze jedno, co ma dodatkowe, to jest ta dioda COB, czyli taka boczna dioda bardzo mocna, aj trochę mnie oślepiło. Naprawdę to jest mocne, to jest tak ostre światło, że szok. I ta dioda wygląda tak też z boku, czyli od przodu świeci mega mocno w dwóch trybach, jeden ciągły mocny lub ewentualnie pulsujący, no i ten boczny, mocny, taki szeroki, rozproszony, że tą latarkę możecie sobie położyć i ona będzie Wam bokiem świeciła jak kaganek. Słuchajcie, ten mikrosprzęt aluminiowy cały 7 zł za niego dałem. To jest szok cenowy. Naprawdę, jeżeli szukacie latarki takiej małej, <laughs> którą zobaczcie, to jest kieszonkowa latarka, którą możecie sobie nosić. Jest najlepszą latarką, jaką kupiłem na AliExpressie, a kupiłem tam ich dużo. Ponad 20 różnych latarek miałem różnego typu. Większość to było Plastic Fantastic, a ta zdecydowanie wygląda z nich najlepiej. Mimo że detalika jej wykonania jest taka, powiedzmy sobie, przeciętna, to naprawdę działa ten sprzęcik. Nie dość, że tani. Aha, no bo zaraz będzie ktoś mnie pytał, no to daj mi ofertę do tej taniej oferty. Znajdziecie sobie. Tym bardziej jak tam jest 3 dolce wydaj za jeden przedmiot, czy 3 przedmioty za 4 dolce, coś takiego, tam są takie specjalne kategorie, to tam właśnie takie rzeczy też znajdziecie. Jakbym miał ocenić ją w skali od 1 do 10, to powiem Wam, <laughs> dałbym jej 9,7 na 10. A czemu te 0,3 punkta bym zabrał? No, z tego powodu, że ta detalika wykonania może nie jest najpiękniejsza, nie wiem, czy to ostrość łapiecie, trochę powyżej tej ceny 7 zł, którą się można spodziewać, ale takie te krawędzie są tutaj no, niedokończone, powiedzmy sobie, trochę nieidealne. Sam korpus latarki jest spoko, ale tej diody COP zabezpieczenie jest już takie trochę gorsze. Nie zmienia to jednak faktu, że w tej cenie to jest bezkonkurencyjny sprzęt, który Wam polecam. No i fajnie, że pudełko też jest takie sztywne, lite, które możecie sobie wykorzystać i przenosić w nim Waszą taktyczną latarkę w Waszym taktyczno-wojskowym plecaku chińsko-sportowym. Zapraszam Was na następne filmy z testem, a w zasadzie z pokazem Wam dobrych sprzętów chińskich. Też będą filmy zbiorcze, bo nie będę o każdym sprzęcie osobno sobie gadał, bo szkoda na to czasu. Dobra, słuchajcie, teraz mam w ręku tą małą latarkę, która świeci bardzo mocno. Jest, jak widzicie, ciemno. Jakość obrazu będzie niska, no bo ten aparat nie umie nagrywać po ciemku, ale widzicie, że ja siedzę tu po ciemku. Słuchajcie, włączam latarkę. No i latarka ta mała, co trzymam ją w ręku, no świeci bardzo, bardzo mocno. To jest na dużym skupieniu. Poczekajcie, teraz wezmę i to zmienię. Teraz skupiona wiązka jest, czyli taka punktowa i ona leci naprawdę bardzo daleko. Jakbym w bloku mieszkam wysoko, jakbym ją z bloku na dół kierował, to światło, to by było widoczne na ziemi w bardzo dalekiej odległości, nawet z 60 metrów. No i ten naplet, jak ruszycie, to będzie właśnie taka wiązka światła, dobrze doświecająca wszystko to, co się dzieje. Naprawdę latarka super. I trzeci tryb to jest te miganie. W odstępie takiej około pół sekundy gdzieś jest to mruganie. I kolejny tryb to jest ta dioda boczna, czyli zobaczcie, ta dioda boczna, ten COP, to jest super, nie? Strasznie szeroki, daje mocne oświetlenie. Zobaczcie, pięknie cały pokój mi rozświetliło. Są ciary na pewno na obrazie, bo on <laughs> przecież mi nie nagrywa w dobrej jakości po ciemku, ale jak widzicie, to małe coś po prostu przepięknie wszystko rozświetla.